Funkcjonowanie lotniska Olsztyn-Mazury otworzyło północno-wschodnią część Polski na świat. W związku z nowymi możliwościami pojawiają się liczne pytania. Czy o Warmii i Mazurach słychać w Europie? Czy odwiedzą nas w najbliższym czasie sąsiedzi z Niemiec bądź Anglii? I z drugiej strony, co my wiemy o naszych sąsiadach? Czy wiemy, gdzie najlepiej spędzić swój urlop? Na te i wiele innych pytań dziennikarzy 15 czerwca podczas śniadania prasowego odpowiadali przedstawiciele lotniska w Szymanach, władz samorządowych oraz agencji turystycznej Wizz Tours.
Of course, having a direct flight connection is very important for the development of the region.
Otwarcie lotniska było kluczowym elementem naszego zainteresowania się tym regionem, ponieważ jest to jeden z najważniejszych aspektów rozwoju regionalnego – dostępność.
So that's the primary trigger in this discussion.
Im lepsza promocja, tym większy ruch na lotnisku. A im większy ruch na lotnisku, tym większe pieniądze dla nas.
Lotnisko, jak już widzimy, jest dużym sukcesem regionu. Chcemy, żeby ten sukces pączkował, że tak powiem, między innymi poprzez zainteresowanie biznesu.
Bo z samego portu lotniczego i ruchu pasażerskiego spółka i zarząd lotniska nie uzyska takich przychodów, które by pokryły koszty. Dlatego samorząd chce obudować lotnisko różnorodną infrastrukturą hotelową, zdrowotną czy handlową, a także nawiązuje współpracę z turoperatorami, którzy proponują wycieczki do krainy Tysiąca Jezior, w której sami i już się zakochali.
Uważam, że to miejsce, w którym znajdujemy się w tej chwili, jest doskonałym miejscem na spędzenie wolnego czasu.
They want to relax somewhere, and for example, this region would be just a perfect place for relaxation.
Zdaniem dyrektora Wizz Tours promowanie regionu wcale nie jest takie łatwe. Poprzez nieustanną reklamę turystów trzeba zachęcić nie tylko pięknym terenem, ale także dostępnością połączeń zarówno lotniczych, jak i drogowych oraz płynną informacją o hotelach czy miejscowych atrakcjach. Posiadając takie dane, biura na całym świecie mogą oferować wypoczynek w naszym regionie.
We as a tour operator have the mission to build up destinations and to promote new destinations for foreign visitors.
Naszym zadaniem jako operatora turystycznego jest rozbudowywanie destynacji, które już posiadamy, i poszukiwanie nowych. Spodziewamy się współpracy i pomocy ze strony władz lokalnych w rozwoju naszej działalności tutaj.
In this mission, of course, we do expect support from the local partners.
I uważamy, że będą dla nas cennym partnerem w rozbudowywaniu naszej działalności w Europie Środkowej i Wschodniej.
And in fact, yeah, we try to build up the picture of the region in Western European countries.
Samorząd w dalszym ciągu chce promować region, szczególnie w Europie Zachodniej. Akcja Mazury Cud Natury już dawno wpisała się w kampanię informacyjną. Kolejna, samolotem na Mazury, także ma zachęcić do wizyt właśnie u nas. I to nie tylko ze względu na walory środowiskowe, ale także kulturowe i historyczne. Dlatego już jest przygotowywany cykl konferencji z udziałem Regionalnego Ośrodka Turystyki.
Te konferencje są w tej chwili organizowane już od jutra w Berlinie, w Monachium, w innych miastach niemieckich, ale będą również przeniesione na obszary Wielkiej Brytanii, Skandynawii, po to, żeby tą Warmię, Mazury promować w dalszym ciągu, bo okazuje się, nigdy reklamy za dużo.
W promocji regionu kluczową rolę odgrywa lotnisko w Szymanach, dlatego musi rozwijać się dynamicznie i pod potrzeby klienta.
Utworzyliśmy kilka nowych połączeń. No, mamy już 5 przewoźników. W ciągu pół roku Mamy 7 połączeń, więc to jest w skali kraju znaczące.
Teraz władze lotniska pracują nad tym, by istniejące połączenia były maksymalnie wykorzystywane, bo każdy nowy pasażer to konkretny pieniądz. W ciągu ostatnich 6 miesięcy lotnisko Olsztyn-Mazury odprawiło 6 tysięcy pasażerów na zaledwie dwóch regularnych połączeniach – Kraków i Berlin. Od niedawna doszedł również Wrocław. Lada moment pojawią się nowe. Od 17 czerwca do Monachium, od 18 czerwca do Londynu, a od 2 lipca do Warszawy. Wszystkie 3 razy w tygodniu. A od 1 listopada do Londynu polecą samoloty firmy Ryanair.